Tematem dzisiejszej katechezy będzie dar rodzicielstwa oraz ochrona ludzkiego życia. Rodzicielstwo jest jednym z największych darów, jakim Bóg obdarzył człowieka. Człowiek przekazuje życie swoim dzieciom. Wielu nie zdaje sobie sprawy, że rodzicielstwo jest uczestniczeniem w akcie stwórczym Boga. Bóg dopuszcza człowieka do przekazywania życia. Żadne stworzenie nie jest do tego zdolne samo z siebie. Nie jest do tego zdolne, ponieważ żadne stworzenie nie ma racji istnienia w sobie. Jedynym źródłem życia jest Bóg i tylko On może nim obdarzyć. Życia nie mogą też przekazywać aniołowie. W takim razie Bóg uczynił człowieka współtwórcą życia. Człowiek uczestniczy w akcie stwórczym Boga. Uczestniczy w nim też fauna i flora, które również przekazują życie, ale uczestniczą w innym sensie. Dlaczego? W wypadku przekazywania życia przez człowieka Bóg uczestniczy w tym w wyjątkowy sposób. Rodzice obdarzają dzieci tym, co nazywamy cielesnością. W jej zakres wchodzi też sfera emocjonalna oraz ludzka psychika. Bóg zaś obdarza nieśmiertelną duszą, która posiada osobowe ja człowieka. W chwili poczęcia istniejące w zalążku ciało, połączone gamety matki i ojca łączą się z nieśmiertelną duszą. I tu nasuwa się pierwsze pytanie, a skąd wiemy, że Bóg obdarza nieśmiertelną duszą ludzką w momencie poczęcia, a nie później? Na przykład następnego dnia, po tygodniu czy po miesiącu. Wynika to z natury Boga. Bóg jako istota doskonała działa zawsze w pierwszym możliwym momencie, bo działa w sposób najdoskonalszy z możliwych. Nigdy więc nie opóźnia działania. Gdyby Bóg obdarzał nieśmiertelną duszą w chwili namnożenia się na przykład trzydziestu dwóch komórek, to nasuwa się pytanie, dlaczego nie przy szesnastu? A gdyby obdarzał nieśmiertelną duszą ludzką przy szesnastu komórkach, to nasuwa się pytanie, dlaczego nie przy ośmiu? I tak w każdym podobnym przypadku. Każde opóźnienie działania, kiedy możliwe jest wcześniejsze, jest przejawem niedoskonałości. A w Bogu nie ma nawet cienia niedoskonałości. Bóg działa zawsze w pierwszym możliwym momencie, a tym jest tutaj moment poczęcia. Wynika to też z faktu, że człowiek według zamysłu Stwórcy jest złożeniem ciała i duszy. Kiedy zatem pojawia się ciało, pojawia się też dusza. Oba komponenty człowieczeństwa zostają nam dane równocześnie.
Zasadę działania Boga w pierwszym możliwym momencie widać przykładowo, kiedy udziela łaski wiary. Gdy niewierzący otwiera się na wiarę, Bóg nie zwleka, ale udziela jej natychmiast, bo tak działa istota doskonała. Podobnie, kiedy okazujemy skruchę za popełniony grzech i prosimy Boga o pojednanie, udziela nam tej łaski natychmiast. Tak też działa łaska Chrztu Świętego i każda inna. Obdarzenie nieśmiertelną duszą w chwili poczęcia, czyli w pierwszym możliwym momencie, odpowiada naturze Boga jako istoty doskonałej. Jest w tym wypadku jedynym możliwym momentem. Każde opóźnienie tego momentu zdradzałoby niedoskonałość ze strony Boga. Od poczęcia mówimy zatem o człowieku. Chociaż ciało jest w fazie rozwojowej, to dusza jest w pełni rozwinięta, bo dusza nie podlega rozwojowi. Nieśmiertelna dusza posiada osobowe ja człowieka i ciało, które jest w początkowej fazie rozwoju, zapewnia bycie człowiekiem. Analogicznie jest po śmierci. Ciało się rozkłada, a my istniejemy. Istniejemy nadal, bo nieśmiertelna dusza posiada osobowe ja człowieka i w ten sposób zapewnia ciągłość życia. Jaki stąd wniosek? Nie ma znaczenia, na jakim etapie rozwoju jest ludzkie ciało w łonie matki, ani nawet jego rozpad po śmierci. Człowiek istnieje dzięki nieśmiertelnej duszy. Istnieje od poczęcia i też po śmierci biologicznej. No można zapytać się, dlaczego osobowe ja człowieka związane jest z duszą, a nie z ciałem. Bo osobowe ja zostaje stworzone z nicości, powołane do istnienia z niczego, a człowiek nie ma mocy stwórczej, aby z niczego powołać do istnienia ludzką świadomość. Stąd ja człowieka jest związany z duszą, którą obdarza Bóg, powołując ją do istnienia z nicości. Rodzice obdarzają dzieci cielesnością, ale nie z nicości, lecz z istniejących już komórek, gamet matki i ojca. Dlatego rodzice nie stwarzają dziecka, ale przekazują mu dar życia, którego źródłem, jedynym źródłem jest Bóg. Rodzice obdarzają dzieci życiem co najwyżej na dziesięciolecia. osiemdziesiąt lat, dziewięćdziesiąt, rzadko sto. Bóg zaś dzięki nieśmiertelnej duszy obdarza je życiem na wieczność. To, co dają swym dzieciom ziemscy rodzice, cielesność, rozpadnie się z chwilą śmierci.
Przywrócona zaś cielesność w momencie powstania z martwych na końcu czasów, czyli kiedy na końcu czasów powstaniemy z martwych, zostanie nam przywrócona cielesność, która po śmierci się rozpadła. Ale ona nie będzie więcej darem rodziców, lecz Boga. Będzie to bowiem cielesność odmieniona, nie podlegająca więcej śmierci, o właściwościach podobnych duszy, tak jak ciało Jezusa po zmartwychwstaniu. Pomimo zamkniętych drzwi mógł przez nie przejść. Od momentu naszego powstania z martwych każdy żyje już tylko dzięki Bogu, któremu zawdzięcza zarówno nieśmiertelną duszę, jak i nieśmiertelne ciało. Bóg staje się jedynym rodzicem wszystkich. Wkład Boga w przekazywanie życia ludzkiego jest nieporównywalnie większy niż ziemskich rodziców. Stąd wydawane na świat dzieci są najpierw dziećmi Boga i będą nimi całą wieczność. Bóg ma do nich prawo przed ziemskimi rodzicami, którzy tylko z Jego łaskawości korzystają z daru przekazywania życia. W niebie zaś będą rodzice tak samo dziećmi Boga, jak i ich dzieci. Żeby rodzice dobrze wywiązali się z zadania opieki nad dziećmi, Bóg wyposażył ich w niezwykłą zdolność kochania. Rodzice kochają dzieci miłością bezwarunkową. Są też gotowi poświęcić za nie własne życie. Taka miłość ma źródło w Bogu. Po co ten heroizm miłości rodzicielskiej? Otóż Bóg zabezpieczył się, aby ziemscy rodzice wywiązali się jak najlepiej z zadania opieki nad Jego dziećmi. Też nad swymi, ale najpierw nad Jego dziećmi. Bóg wyposażył ich dlatego w niezbędne ku temu przymioty. Rodzice będą musieli kiedyś zdać sprawę przed Bogiem z opieki nad dziećmi, którymi ich obdarzył. A dzieci powinny szanować swych rodziców jak samego Boga, skoro są oni Jego partnerami w przekazaniu im życia. Z roli rodziców w przekazaniu życia płynie moc ich błogosławieństwa, które jest błogosławieństwem samego Boga. Z tego, co powiedziałem, rysuje się odpowiedź na temat aborcji. Każde życie, zdrowe czy chore, uszkodzony płód, należy chronić, ponieważ od momentu poczęcia Bóg obdarza je nieśmiertelną duszą i jest człowiekiem. Jego cielesność w łonie matki jest jeszcze na wstępnym etapie rozwoju i może być uszkodzona, ale dusza jest zdrowa i nieśmiertelna. Posiada osobowe ja człowieka. Jako człowiek jest on czy ona dzieckiem Boga przeznaczonym do spędzenia z nim szczęśliwej wieczności.
Ileś lat temu, już nie pamiętam ile, serbski ginekolog Stojan Adasewicz zerwał z praktyką aborcyjną po dwudziestu pięciu chyba latach. A nawrócił się w wyniku powtarzającego się snu. Śniła mu się piękna łąka ukwiecona, a na niej bawiły się dzieci. Przechadzał się tam też mnich, święty Tomasz z Akwinu. I kiedy on zbliżał się do tych dzieci, te dzieci uciekały przed nim. I zapytał świętego Tomasza, dlaczego te dzieci przede mną uciekają? I usłyszał, że to są dzieci, które ty zabiłeś. A co on mówi? Ale to niemożliwe, to są przecież duże dzieci, a ja takich dzieci nie zabiłem. Wówczas święty Tomasz mówi mu, a ty myślisz, że Bóg nie pozwala im tutaj dorosnąć? Tak, Bóg pozwala im w niebie dorosnąć do pełni człowieczeństwa, a pozwala im, ponieważ posiadają osobowe ja człowieka, nieśmiertelną duszę. Umarłe w łonie matki dorastają na łąkach nieba. Każdy, kto rozważa aborcję, musi najpierw zapytać Boga, który jest pierwszym rodzicem każdego dziecka, czy się na nią godzi. A on odpowie, że nie, ponieważ dla niego jest to człowiek, jego ukochane dziecko. Cóż, że z uszkodzonym ciałem, skoro posiada nieśmiertelną duszę i ja człowieka. Każde ciało rozpadnie się z chwilą śmierci. Tak chore, kalekie, jak i zdrowe. Ale dusza jest zdrowa i nieśmiertelna. Mamy do czynienia z człowiekiem od poczęcia i jego życie należy dlatego chronić od poczęcia. Z aktu stwórczego Boga wynika, że żadna aborcja nie jest usprawiedliwiona poza koniecznością wyboru między życiem matki a dziecka. Poza tym jednym wyjątkiem. I też żadna eutanazja nie jest usprawiedliwiona. Są bowiem zawsze pozbawieniem życia. I to życia ludzkiego. I na tym bazuje nauka Kościoła. Lecz żeby to przyjąć, potrzebna jest wiara. Wiara w Boga, wiara w nieśmiertelną duszę. Zdaję sobie sprawę z tego, że kobieta, która dowiaduje się, iż jej dziecko urodzi się chore, czy zaraz po porodzie umrze, przeżywa ogromną traumę. Ale można to przeżyć tak, jak zaświadczyły o tym niektóre matki, co sam słyszałem. Oto jeden przykład. Dowiedziała się, że urodzi chore dziecko, które zaraz po porodzie umrze. I faktycznie zmarło, jak mówiła, dwie, trzy godziny po porodzie. Zalecano jej aborcję, ale ona powiedziała, że nie, że urodzi to dziecko. I tak mówiła. Przywitałam się z moim dzieckiem. Pocałowałam, pogłaskałam, powiedziałam, że je kocham. I pożegnałam się z nim.
Kiedy mówiła o tym, miała łzy w oczach, bo to niezwykle traumatyczne doświadczenie. Ale na jej twarzy rysował się widoczny spokój, świadczący o wewnętrznym pokoju, bo ona dla swego dziecka zrobiła wszystko, co było możliwe. Wywiązała się w pełni z roli matki, jaką Bóg obdarzył ją względem tego dziecka. Powiem więcej. W miłości do dziecka upodobniła się do samego Boga. I jeszcze jedna kwestia. Słyszy się często powtarzany argument, że kobieta powinna mieć wybór, czy urodzi, czy nie. Tak rozumiany wybór istnieje w sprawach moralnie obojętnych. Mogę pójść do kina lub na mecz, studiować ekonomię lub prawo, pojechać do Krakowa lub Poznania i temu podobne. W tych przypadkach wybieram zawsze między A i B. I na tym polega moja wolność. Lecz w kwestiach moralnych wolność wyboru polega na czym innym. Nie jest to więcej wybór między A i B, bo jest on obciążony moralnie. Proszę zwrócić uwagę, że samo prawo nie daje mi możliwości wyboru między A i B w kwestiach moralnych, czyli między nie oszukać, a oszukać, nie ukraść, a ukraść, nie pobić, a pobić. Samo prawo przymusza mnie do pierwszego, a za drugie karze. W wyborze moralnym moja wolność nie polega na wyborze między A i B, czyli nie zabić albo zabić, lecz zawsze na wyborze tego, co moralnie dobre. Taki stan nie pozbawia wolności, ale ją chroni, bo kto kradnie lub zabija, traci wolność. Kończy w sidłach szatana oraz w więzieniu. W kwestiach moralnych wolność wyboru polega na wyborze tego, co dobre i na odrzuceniu tego, co złe. Stąd w wypadku aborcji jako pozbawienia życia ludzkiego nie ma możliwości wyboru. Mogę urodzić lub nie urodzić. Podobnie jest z eutanazją. Imperatyw moralny przymusza do ochrony życia. Życia ludzkiego w łonie matki nie można traktować jako sprawy obojętnej moralnie. Dziecko w łonie matki jest jej dzieckiem. Tak, jest jej dzieckiem, ale nie jest jej własnością. Dlatego musi uszanować jego prawo i jego życie. Nie jest prawdziwy slogan, powtarzany często slogan mój brzuch, moja własność. To jest przedmiotowe, instrumentalne traktowanie dziecka w łonie matki.
Dziecko w łonie matki jest z jej ciała. To prawda, ale nie jest jej ciałem, bo ma własne narządy i stanowi odrębną istotę. I nade wszystko ma własną nieśmiertelną duszę i odrębne osobowe ja człowieka. Jest to człowiek, bezbronny człowiek. Jego życie należy chronić. Pamiętając o tym, że jedynie Bóg jest Panem życia i śmierci. A tego prawa, prawa stanowienia o życiu lub śmierci nie udzielił człowiekowi. Dlatego dzisiaj w nauczaniu Kościoła, czyli nauczanie Kościoła występuje przeciwko karze śmierci, bo każde życie ludzkie należy chronić. Drodzy w Chrystusie Panu, rodzice, którzy dopuścili się aborcji, czy utracili dziecko w następstwie poronienia lub w innych okolicznościach, niech nie tracą nadziei. Bóg jest wszechmocny. Odzyskają swe dzieci w wieczności, ponieważ Bóg swej miłości pozwala im w niebie dorosnąć, rozwinąć się do pełni człowieczeństwa. Pozwala na to, ponieważ od poczęcia mają one nieśmiertelną duszę i osobowe ja człowieka. Zawsze mówię takim rodzicom, aby do grona swych dzieci wliczali utracone dziecko, bo odzyskają je w wieczności. Jakie to szczęście, że jest Bóg, wszechmocny i miłujący Bóg, który naprawi całe zaistniałe zło. Amen.